Dzień dobry, witam serdecznie, Sebastian Pain z tej strony, szanowni państwo, dzisiaj sobie coś poodwalamy tutaj na Amerykanie, na oficjalnym, nieoficjalnym multi z S C S-u.
Się zatrzymali, żebyśmy się razem...
Co tu się dzieje? Tu jakiś U F O lata.
W tym miejscu, co teraz jestem, były roboty drogowe.
Ale szyba.
No i bandyci mnie wyprzedzili, halo, ja się tak nie bawię. To jeszcze kontra leci, no nie wierzę.
Zapomniałem o tym live.
Ale mi się wpierdzielił.
Dzikus, zahamuj.
No to elo, Pain.
Nie wiem, czy się...
A, mi zaliczyło tylko trzydzieści cztery kilometry.
Czy to ptak, czy to samolot? Czy to Superman?
Leci, leci!
Nie, to Painu.
Nie.
Gdzie to leci?
To Kaskadia.
To Painu.
O, się. Myślałem, że to przed nosem mi coś wyskoczy.
Gdzie on leci?
Aż kras skraszowałem grę.
Ej, zostawiamy tu Painu? Co wy na to?
Tak. Albo
Dobra.
Dawajcie,
schowajmy się.
Nie, czekaj, ja chcę się do...
zmieszczę się, zmieszczę się!
A ja chcę, a ja chcę tylko się dołączyć, poczekaj.
Dawaj, dawaj. Dawaj, nie, nie, nie ma czasu, nie ma czasu, szybko. Jedziemy, uciekamy.
Nie Truckers M P.
Więc to wasze ja nie
<laughs> Nie patrz.
Uważaj, Paweł.
widziałem, to jest in...
To się wyklepie.
O Jezu, ten jak poszedł.
E, patrz, zniknęło mi w ogóle ten.
O,
To ci zniknęło.
trzynaście.
Co się stało? Coś mi się pojawiło przed maską. O Jezu. Fuh.
O Jezu!
A ja nie mam F, nie mam S N.
Moje oczy.
A tu trzeba było się zatrzymać, proszę pana.
Co jest autobus?
To nie jest poważna truckerka.
Własna truckerka przecież, a nie.
Jaki mi się... Panie.
Max, we have to be poważna truckerka.